dwadzieścia osiem pomysłów na to, jak być biednym i pomysły, jak to odwrócić. Zapraszam na odcinek. Witajcie w pierwszej części serii dwadzieścia osiem pomysłów na to, jak być biednym i sposobów, jak to odwrócić. Ja nazywam się Rafał Chechelski, prowadzę od ponad dwudziestu pięciu lat różne firmy, przedsiębiorstwa, spółki, stowarzyszenia i fundacje. Na tym kanale chcę dzielić się pomysłami, sposobami na to, jak lepiej zarządzać własnymi firmami i jak lepiej zarządzać własnym życiem. W dzisiejszym filmie chciałbym zachęcić Was do przemyślenia własnego życia, do tego, czy sposób, w jaki żyjemy, prowadzi nas do rozwoju naszego, czy do cofania się w rozwoju, czy ten sposób i pomysł na to, jak żyjemy, może doprowadzić nas do zarabiania większej ilości pieniędzy, czy raczej do większej biedy. To pierwszy film z miniserii dwuodcinkowej. Chciałbym podzielić się w tym filmie tymi czternastoma sposobami na to, jak stać się biednym, czyli jak nie powinniśmy żyć, przez swego rodzaju odwrócenie. Myślenie przez odwrócenie problemu to metoda Charlie'ego Mungera, zaproponowana wiele lat temu. Myślę, że ona jest dość ciekawa, a więc zapraszam. jeden. Odkładaj działanie na później. Często zapewne myślisz, zrobię to jutro, zacznę działać jutro, przejdę na dietę jutro, zacznę ruszać się jutro, zacznę ćwiczyć jutro, zacznę rozwijać się, edukować się więcej, aby może kiedyś lepiej, więcej zarabiać jutro. To poważny błąd. A co powinieneś zrobić? Zacznij działać już dziś. Chcesz przejść na dietę? Przejdź na dietę od dziś. Chcesz zacząć ćwiczyć? Zacznij ćwiczyć dziś. Chcesz zacząć się rozwijać, uczyć czegoś nowego? Zacznij rozwijać się i uczyć już dziś. Dwa. Gromadź wiedzę, ale nic z nią nie rób. Czytasz książki, oglądasz różne kursy, masz bardzo dużo wiedzy, ale nic z nią nie robisz. To duży błąd. Co zrobić? Możesz zacząć od tego, aby zastosować jedną z wskazówek z ostatnio przeczytanej książki już dzisiaj. Możesz zastosować jedną ze wskazówek z kursu, który ostatnio oglądnąłeś. Pamiętaj, agregowana przez ciebie wiedza nic nie zmieni w twoim życiu, jeżeli nie zaczniesz wcielać tych pomysłów, tych teorii, tych wizji, czasem może nawet wielkich, w swoim życiu. Trzy. Słuchaj porad biednych ludzi. Najłatwiej pytać ludzi, którzy są najbliżej nas. To nic, że oni nie mają żadnych sukcesów, że tkwią w takim samym marazmie jak my. Dobrze nam się z nimi rozmawia. Jak temu zaradzić? Zacznij szukać ludzi, którzy osiągnęli sukces w jakiejkolwiek dziedzinie, w której ty chciałbyś osiągnąć sukces.
Jeżeli chcesz zacząć się ruszać, to nie rozmawiaj z ludźmi, którzy nie ruszają się tak samo jak ty. Jeżeli masz problemy z nadwagą, to nie rozmawiaj wciąż z ludźmi, którzy także mają problemy z nadwagą. Jeżeli chcesz rozpocząć biznes, masz jakiś pomysł, to rozmawiaj z ludźmi, którzy osiągnęli sukces w realizacji własnych marzeń i stworzyli biznesy, na przykład oparte na pasji. cztery. Wybierz partnera, który cię hamuje. Jeżeli twój partner nie wspiera twojego sposobu myślenia, po jakimś czasie może okazać się, że nie tylko hamuje, ale powoduje, że cofasz się w rozwoju. Co z tym zrobić? Otaczaj się ludźmi, którzy wspierają twoje marzenia i rozumieją, dlaczego dążysz do konkretnych celów. pięć. Poddaj się po pierwszej porażce. Często ludzie, którzy zaczynają z jakimś nowym przedsięwzięciem, zaczynają ze zmianą siebie albo myślą o tym, aby zacząć jakieś działanie, na przykład własny biznes, poddają się po pierwszej lub drugiej porażce, mówiąc, to nie dla mnie. Jeżeli dochodzi do tego jeszcze wzmocnienie środowiska, czyli ludzi, którzy są wokół nich, którzy mówią, widzisz, mówiłem ci, że nic z tego nie wyjdzie, widzisz, nie nadajesz się do tego, to katastrofa gwarantowana. Co zrobić? Traktuj porażki jako lekcję, nie jako powód do rezygnacji. Nie znam osoby, która zbudowałaby swoją firmę bez porażek. Większość przedsiębiorców mówi wyraźnie, popełniliśmy wiele błędów, ponieśliśmy wiele porażek, ale w końcu udało się. Nie znam sportowca, który poddałby się w drodze do bycia mistrzem po pierwszej czy drugiej porażce. Większość historii sportowców to początkowe porażki, wiele porażek po to, aby dojść do gigantycznych sukcesów. Pamiętaj o tym. sześć. Uważaj, że świat jest sprawiedliwy. Często może myślisz, świat jest niesprawiedliwy. Pamiętaj, narzekanie nie zmieni rzeczywistości. Co zrobić? Pamiętaj, świat nie jest uczciwy, świat nie jest fair. I działaj pomimo to. siedem. Zawsze obwiniaj okoliczności i innych ludzi. Często słyszę, to przez inflację, to przez rząd, to przez mojego sąsiada, to przez moich rodziców. Nic mi się w życiu nie udaje. Pamiętaj, brak wzięcia odpowiedzialności na siebie równa się z brakiem zmiany. Co zrobić? Weź sto procent odpowiedzialności za swoje życie. Weź życie za bary, nie przejmuj się tym, co cię otacza, w jakim miejscu jesteś, kim byli twoi rodzice, kim są twoi znajomi. Zacznij żyć tak, jakbyś chciał żyć.
osiem. Czekaj, aż ktoś cię uratuje. Czasem słyszę, jak wygram w lotto, to zmienię w życiu to i to. Kiedy dostanę podwyżkę, to zmienię w życiu to i to. Gdybym kiedyś dostał lepszą pracę, to zmienię w życiu to i to. Pamiętaj, prawdopodobnie nikt nie przyjdzie do twojego życia z magicznym rozwiązaniem wszystkich problemów. Co zrobić? Załóż, że sukces zależy tylko od ciebie. Staraj się ze wszystkich sił, zaplanuj dobrze, zdobądź wiedzę i działaj. dziewięć. Licz się z opiniami innych bardziej niż ze swoją opinią. Pamiętaj, strach przed oceną równa się stagnacja. Inni nie powinni żyć twoim życiem. Co zrobić? Rób swoje bez względu na opinie innych. dziesięć. Unikaj dyskomfortu. Pamiętaj, sukces wymaga trudnych decyzji i działań. Jeżeli nie uczysz się nowych rzeczy, to zostajesz w tyle. Co robić? Szukaj trudnych wyzwań. To tam jest twój rozwój. jedenaście. Toleruj przeciętność u siebie i u innych. Jeśli zaakceptujesz mierne wyniki, nie licz na wielkie efekty. Co w takim układzie powinieneś zrobić? Podnoś standardy i wymagaj coraz więcej. Najpierw od siebie, potem też od innych. dwanaście. Składaj obietnice, a potem ich nie dotrzymuj. Tak żyjąc, będziesz budował cały czas złą reputację u siebie i u innych. Co zrobić? Bądź słowny. Każda złamana obietnica, nawet tylko słowna, obniża twoją reputację i wiarygodność. trzynaście. Bądź łatwo zastępowalny. Jeśli każdy może zrobić twoją pracę, zapewne jesteś nisko wynagradzany. Co zrobić? Zdobądź unikalne umiejętności. Bądź niezastępowalny w swoim otoczeniu. czternaście. Czekaj na idealne warunki. Czasem słyszę, zacznę jak będą lepsze warunki, zacznę jak będzie niższa inflacja, zacznę jak zmieni się rząd, zacznę za miesiąc albo dwa, kiedy będzie ciepło. Pamiętaj, idealny moment nie nadejdzie nigdy. Co zrobić? Zacznij teraz, nawet w złych warunkach. No właśnie, tutaj zakończymy pierwszą część. Mam nadzieję, że te myśli będą dla Ciebie ciekawe. Jeżeli tak jest, to zapraszam na moją stronę. Tam znajduje się P D F, który możesz pobrać za darmo z wszystkimi dwudziestoma ośmioma myślami o tym, jak być biednym, a może co ważniejsze, z pomysłami, jak wyjść z tego stanu. Zapraszam.